Niechęci konserwatyzmu do zmian rewolucyjnych na rzecz ewolucyjnych, powolnych i tak dalej.
Mhm, mhm,
Czy moim zdaniem, znaczy na pewno to jest obecne w wielu nurtach konserwatyzmu, ale to trochę prowadzi do takiego jakby pojmowania, jakby, że jakby konserwatyści postrzegają, że wszyscy konserwatyści postrzegają tą tradycję, czy to jako coś, co w jakiś bliżej nieokreślony sposób trwało przez stulecia, wyrosło w oparciu o pokolenia i tak dalej, co tak prowadzi do trochę zabawnego pytania, że jeżeli w 1789 załóżmy roku bronimy tradycji, bo od setek lat tak było, to czego byśmy bronili na przykład w roku 1000, kiedy te setki lat, o których mówimy, powiedzmy się zaczynały, czy w roku 500 i tak dalej, no bo rzeczywiście w twórczości wielu konserwatystów, tradycjonalistów, zarówno tych jak de Maistre, czy hiszpańskich, czy szczególnie to widać w karlizmie hiszpańskim, czy w tradycjonalizmie integralnym, także jest pojmowanie tradycji jako czegoś w zasadzie pozaczasowego, co nie jest zależne jakby od tej przeszłości i co po prostu jest jakimś tam porządkiem, w takim rozumieniu trochę platońskim na przykład, tak na przykład w tradycjonalizmie integralnym tam się mówi, że tradycja jest adoczesnym rzutem w doczesność.
mhm, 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 mhm,
No i w tym momencie może to prowadzić do takiej sytuacji, kiedy konserwatyści jak najbardziej są za rewolucyjną, jeżeli chodzi o metodę, zmianą tego, co jest tej tak zwanej, w ich rozumieniu, nierzeczywistości, prawda? To widać na przykład przy tym, że karliści robili powstanie i rewolucje, bunty, czasami nawet o takie dosyć błahe sprawy, o kwestię tego, o jakiś, które uważali za zdradę swojej świętej idei, czy że konserwatyści takiego pnia decyzjonistycznego popierali dyktaturę, czy chociaż w praktyce widać to u Franco czy Salazara, czy chociażby niemiecka rewolucja konserwatywna, która była sojuszem stricte z rewolucyjnym nacjonalizmem, który tam w ten czy inny sposób postulował, prawda, chwycenie władzy właściwie bez żadnych jakby norm, czy takiej nawet, jak Carl Schmitt mówi, pustce, prawda, normatywnej.
mhm, mhm, mhm. Hmm.
Więc znaczy nie wiem, czy to jest wyróżnik konserwatyzmu jako całości, chyba że te nurty w jakiś tam sposób z tego powodu oddzielać, nie wiem, od konserwatyzmu czy coś takiego. No, tutaj można podsumować to myślą Juliusa Evoli, który napisał, że tradycjonalizm jest najbardziej rewolucyjną ideologią naszych czasów, prawda? Na zasadzie takiego paradoksu. Więc jeżeli pan do tego...
Powoli. Poruszył pan strasznie dużo wątków tutaj. <laughs>
Znaczy, bo mi chodzi o mnie to ujęcie, że rewolucja jako metoda, to znaczy nawet nie.
Tak, tylko że to mówię to znowu nie do końca. To znaczy, no właśnie. Zacznijmy od tego, co także gdzieś tu się przewinęło w pana wypowiedzi, mianowicie, że w pewnej sytuacji mamy do czynienia oczywiście z taką diagnozą, że obecna rzeczywistość jest nierzeczywistością w ogóle, prawda? Czyli żyjemy w jakiejś iluzji, rzeczywistość zupełnie odeszła w niebyt, prawda? Niejako. I teraz trzeba ją przywrócić. No, nie można jej przywrócić w żaden inny sposób jak metodą radykalną. Wówczas konserwatysta zgodzi się oczywiście na tę metodę Radykalną. Problem oczywiście polega na tym, czy jego diagnoza nie jest błędna. Padło tu nazwisko Carla Schmitta, prawda? No, jeden z największych myślicieli XX wieku, mimo wszystko, no, nieco delikatnie mówiąc, przez pewien okres wdał się w romans z narodowym socjalizmem, bo był przekonany przez jakiś czas, że to jest droga, która ułatwi jakby zwycięstwo idei konserwatywnych. W momencie, kiedy się przekonał, że się pomylił, te drogi się rozeszły, prawda? Zresztą ciążyło to potem na nim bardzo, bardzo długo, prawda? Czyli miał tę łatkę faszysty, tę łatkę koronnego jurysty III Rzeszy, którą to mu przypiął Waldemar Gurian, jego przyjaciel, którego to Carl Schmitt był mentorem, prawda? W jakimś sensie, no i oburzony na to, że Carl Schmitt nie wyjechał z Niemiec, a zaakceptował reżim narodowo-socjalistyczny, no, nazwał go tym koronnym jurystą trzeciej Rzeszy. Nie do końca tak tutaj jest. No, w tym momencie, jak pan widzi, no nawet rewolucja konserwatywna szuka rewolucyjnych metod, potem stwierdza, że no niekoniecznie. Natomiast innym wątkiem jest dyktatura, bo niech pan zwróci uwagę, że dyktatura niekoniecznie musi być rewolucją.
No tak, chodziło mi o metody w sensie użyciu przemocy i
No, jak powiedziałem, konserwatyści w większości są w stanie zaakceptować rządy autorytarne. Część uważa, że w ogóle tego typu rządy są normą, bym powiedział, natomiast każde inne są od tej normy odchyleniem. Natomiast powiedzmy inna część akceptuje je pod pewnymi warunkami, bądź akceptuje je po prostu, prawda? Uważa za sensowne, w przeciwieństwie do rządów demokratycznych, które dla większości konserwatystów poza nurtami neokonserwatyzmu i tutaj częścią neokonserwatystów, niekoniecznie wszystkimi, demokracja właściwie nie ma sensu, prawda? Więc tutaj autorytaryzm znowu nie jest niczym rewolucyjnym. On jest rewolucyjny z punktu widzenia oczywiście dzisiejszych panujących poglądów.
właśnie to miałem na myśli, taką względną rewolucyjność.
No dobrze, tylko pytanie, czy to jest rewolucja, czy to jest jakby zapobieganie rewolucji? Natomiast pytanie, czy konserwatyści gotowi są na walkę zbrojną? No w ostateczności oczywiście tak.
Znaczy ja po prostu zrozumiałem trochę zrozumiałem właśnie tak jakby dochodziło to, że są przeciwni, nie wiem, zastosowaniu radykalnych technik typu, nie wiem, właśnie zdobycie władzy, dyktatura, Coś takiego, no samo sobie chyba tak nie jest.
Natomiast nie preferują tego. Proszę zwrócić uwagę, że... Wie pan, można być przeciwnym, natomiast jeśli się nie widzi innego wyjścia z tego typu metody skorzystać, prawda? Ale to nie znaczy, że akceptuje się tego typu metody. Myśmy tutaj mówili o pewnej myśli, prawda? A nie o sytuacjach skrajnych. Nie da się jakby tutaj w takim krótkim wystąpieniu wszystkiego umówić. Ja mówiłem w tym momencie o pewnej idei, prawda, czyli zasadniczej. Ma pan rację, w wyjątkowych sytuacjach konserwatyści zaakceptują wystąpienie, prawda, nawet zbrojne i rewolucyjne. Samo pojęcie zresztą rewolucji konserwatywnej, o której mówiliśmy, jest pojęciem biorącym się stąd, że diagnoza tychże konserwatystów polega na tym, że rzeczywistość już jest tak daleka od rzeczywistości, że żadna inna metoda nie jest w stanie przywrócić normalnych stosunków społeczno-politycznych poza rewolucją. To jest, wie pan, jak z amputacją, prawda? Nikt nie powie, że amputacja jest dobra, prawda? No ale czasami na tym polega jakby tutaj to nieporozumienie. Ja nie mówiłem, że nie są w stanie zaakceptować rewolucji. Natomiast mówiłem, że są przeciwni jako metodzie zmian. Mhm.
Bardzo proszę.
Ja dostałem SMS pod tytułem Współczesny konserwatyzm polityczny w Polsce, prawda?
Mhm, mhm.
Natomiast dyskusja zmierza w kierunku, prawda, no już tam doszliśmy tutaj prawie, że do czasów nowożytnych, czyli do
Globalizacja.
Mhm.
odrodzenia. Natomiast ja bym jednak wrócił do istoty sprawy i to tylko jest dowód na jedną rzecz, że w zasadzie należałoby chyba uruchomić studia konserwatyzmu we Wrocławiu, gdzie można byłoby, tak jak pan mówi, te godziny, załóżmy 10 czy 15 godzin na omówienie tego, co było, po to, żeby załóżmy, jak gdyby na tej mocnej bazie budować rzeczywistość.
Mhm, mhm. No wracamy, jasne. Mhm, mhm.
Pan powiedział, że konserwatyzm, no w każdym razie padło tam takie stwierdzenie, że o pewnej specyficznej roli polskiej inteligencji, prawda, że to się pojawiło.
Mhm, mhm.
Natomiast ja powiem taką rzecz. Istnieje w Polsce środowisko bardzo konserwatywne, które w zasadzie jest niezauważalne. W jednym tylko miejscu pan stwierdził, otóż było tam stronnictwo konserwatywno-ludowe.
Mhm.
Przecież tak na dobrą sprawę nasze chłopstwo od końca XIX wieku to jest w zasadzie ostoja konserwatyzmu, bo to jest i własność, i tradycja, i przywiązanie do religii, i patriotyzm w dużej mierze, prawda, za wyjątkiem przypadku Szeli, który ewidentnie był agentem, prawda, agentem wpływu jeszcze na dokładkę, to w zasadzie i dzisiaj mamy, jeśli już przechodzimy do tego współczesnego konserwatyzmu w dzisiejszych czasach, to mamy Powiedziałbym, polityczny oręż tego środowiska, znaczy polityczne narzędzie tego środowiska to jest PSL.
Mhm, mhm.
Przy czym problem polega na tym, że ono w którymś momencie jak gdyby dokonało pewnego zawłaszczenia, bo to PSL, o którym my mówimy historycznie, ten konserwatywny, to był na przykład PSL Piast Witosa, prawda? Komuniści jak przyszli do władzy, to wzięli wszystkich, zmusili do tego, że założyli im ZSL. Po czym w 1989 roku ten ZSL zawłaszczył historyczną nazwę. I dzisiaj mamy taki odprysk w postaci PSL-u Piast. Tam jest Podkański, prawda, Wojciechowski. Problem polega na tym, że jeśli polscy konserwatyści nie zauważą tego środowiska i nie zaczną pracować nad tym środowiskiem, no to to środowisko będzie ciągle, tak jak Pawlak, wisiało na Platformie albo na SLD.